No siema.
Możesz się przedstawić?
No, jestem Oskar.
Do której klasy chodzisz?
Ósmej.
Dobrze, mam pytanie dotyczące tego biegu.
No.
Jak się do tego przygotowałeś?
Nijak.
Nijak. Ale jesteś nastawiony, że wygrasz.
Tak, ale może nie wygram, ale któreś miejsce zajmę.
A obstawiasz, że która?
Drugie.
Drugie.
Trzecie.
Dobrze.
Patrzy.
No i tak, no i jeszcze ostatnie pytanie. Kto będzie na pierwszym, trzecim miejscu, jak...
Wiktor Piszczek. A, na pierwszym będzie Wiktor Piszczek na pewno.
Tak? No a dalej?
Ten sam. Na drugim nie wiem, trudno powiedzieć.
Dobrze, no to dziękujemy za wywiad.
Dziękuję, pozdrawiam mamę.
Pozdrawiam mamę. Dobrze, dziękuję. Cześć.
Witam.
Przedstaw się.
Siema, jestem Karol.
Dobrze, mam parę pytań dotyczących, jak się przyszykowałeś do tego biegu.
Dobrze.
Pierwsze pytanie. Jesteś nastawiony do wygrania tego biegu?
Oczywiście, że tak.
Nie masz butów biegowych, widzę.
No i co?
Dobrze, następne pytanie.
Taki człowiek musi dawać sobie wyzwania.
Aha, dobrze. Następne pytanie. Będziesz komuś przeszkadzał na tym biegu?
Oczywiście, że tak.
Komu?
Michałowi.
Dobrze. Ostatnie pytanie. Kto będzie nominowany na pierwsze miejsce w tym?
Jak biegniemy dla starszaków?
Kto?
Ja.
Dobrze.
VaRMMM, wbijajcie na kanał Guys from Poland.
Siema. Dobrze. Parę pytań dotyczących tego biegu.
No, daję.
Dobra, pierwsze pytanie. Przyszykowałeś się.
No jak, oczywiście.
Dobrze.
Jestem trenuję od miesięcy.
Jesteś nastawiony, żeby pobiec na pierwsze miejsce?
Tak, owszem, zdecydowanie.
A myślisz, że kto będzie nominowany do pierwszego miejsca w klasie siódmej? Dzień dobry.
Dzień dobry.
Tam. Niech się pan przedstawi.
Dzień dobry, jestem Wiktor Piszczek. Wypierdalaj, dziękujemy. Dzień dobry, jestem Piszczu.
Które miejsce chce pan zająć?
Chciałbym zająć jak najwyższe miejsce, czyli z mojej uwagi ostatnie.
Ostatnie kurwo jebana.